Witam Was tym razem z samej trasy. Przypomnę, jestem w Czechach, na Čiernej Horze. Tu nade mną Ciernohorski Ekspres, którym wyjechałem na szczyt. I testuję tutaj to miejsce pod względem jazdy na trzykołowcu trikke. No więc od początku. Wyjazd no bardzo wygodny, no bo do takiej gondoli bardzo fajnie i łatwo można zapakować Trike'a. W momencie, kiedy wysiadamy, od samego początku, od samej stacji mamy utwardzoną asfaltową drogę. W związku z tym, i tam jest dość równo, dość przyjemnie, w związku z tym praktycznie z samej górnej stacji wyjeżdżamy na trzykołowcu i już możemy bez żadnego podchodzenia, przechodzenia, możemy już się bawić, mamy już fun. Droga dość równa, nie jest to droga nowa, ale jest dość równa, dość przyjemnie się jedzie. Momentami trzeba uważać, bo jak to w górach, co jakiś czas są takie kanały wydrążone w asfalcie, no a to po to, żeby woda miała gdzie spływać, ale one nie są szerokie, gdzieś około 5 do 8 centymetrów. Słuchajcie, no po przejechaniu tutaj tych powiedzmy 2 kilometrów jest fajnie i warto tu przyjechać, nie tylko dla pięknych widoków, ale jest zabawa, ten zjazd zapowiada się naprawdę fantastycznie. Powiem tyle, jadę dalej, kontynuuję ten przejazd. Dojeżdżam na razie do stacji dolnej, to jest odcinek około 7 km. I na tym odcinku 7 km możemy sobie po prostu w kółko jeździć tą gondolą, którą widzicie. Natomiast no, możemy sobie te zjazdy znacznie wydłużyć, bo możemy dojechać do samego miasta, do centrum i dalej w dół doliną. Można sobie, tylko że to już wtedy trzeba jeszcze zaangażować busika w to. Jak będziemy robić tutaj ski camp, to na pewno też taką opcję weźmiemy pod uwagę. No i wtedy nam się ten przejazd może zrobić nawet 20-parokilometrowy. Ale fajne jest to, że tutaj właśnie w kółko możemy kręcić się na tym odcinku około 7 km. No cóż, w drogę.